Opowiemy wam bajkę o królewnie Śnieżce i krasnoludkach. Ja sam jestem krasnoludkiem, takim trochę wyrośniętym. A czy wy wiecie, że krasnoludki są na świecie? Ja tu się rozgadałem, a Śnieżka i krasnoludki czekają. Zaprośmy ich do nas. Śnieżko, krasnoludki, prosimy, chodźcie.
Czy ktoś wołał Śnieżkę? O nie, to ja jestem najpiękniejsza i najważniejsza w tym królestwie. Nie wierzycie? To się zaraz przekonacie. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie wszystkim, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Co mówisz?
No przecie pytam, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Ojej, ale nudzisz. sto pięćdziesiąt razy już mnie o to pytałaś. Nie masz nic innego do roboty? Idź może ogatuj jakieś kluchy, czy poceruj skarpetki.
Jak śmiesz kpić z mojej królewskiej osoby, z mojego królewskiego majestatu! Odpowiadaj to szybko, bo za chwilę zostaniesz tylko zbitą szybką.
Dobra, dobra, spoko. Kobiety w dzisiejszych czasach są takie zestresowane. Tylko czemu stresują ptaszyna?
Mam wyciągnąć młoteczek?
O nie, nie, nie! Pani piękna niczym pokrzywa, to znaczy obrzydliwa. Eee. Pani niezwykle jesteś urokliwe. Jesteś piękna szalenie, ale i tak się z tobą nie ożenię.
Widzicie sami, to ja jestem Miss Świata, Miss World.
Ale, ale, ja jeszcze nie skończyłem właśnie.
E, właśnie, właśnie. E, mam oczy jak z baśni, piękne rzęsy e, i policzki u, jak u młodej króliczki. Piękna jestem właściwie cała.
Zaistniała awaria mała, wysiadło w lusterku zasilanie, nastąpiło obrazu zakłócenie. No, pani twa uroda ju, jest już do bani. I powiem ci szczerze, że ładniejsza jest Śnieżka, która w królewskim dworze mieszka.
Co takiego? Zwariuję, oszaleję, ze złości osiwieję. Śnieżka, ta sierota, wrzuca ją do błota. E, natychmiast zabić każę, myśliwego wzywam.
O, to ja się szybko zmywam, jeśli nie chcę być stłuczonej do śmieci wyrzuconej.
Niech on do lasu e, Śnieżkę uprowadzi i tam e, szybko zgładzi. Więc hej, myśliwy, okay, do mnie w te pędy, chcę pozbyć się tej przybłędy.
Już jestem, co każesz, o pani królowo, rozkazem każde twe słowo. Tak na marginesie, dzieciaki, powiem wam, nie lubię tej baby pokraki.
Co tam mamroczesz, staruchu niecnoto?
Podziwiam cię, pani okropna kokoto.
Mam dla ciebie poważne zadanie. Zgładzić Śnieżkę, nim noc nastanie.
A to co żeś wymyśliła? Ona przecież taka miła.
Jak mi jej krwi nie przyniesiesz <clears throat> dzisiaj z wieczora, to zrobię ciebie z bewsztyk, jak wczora z kaczora.
Dobra, dobra, ale uważaj, zaraz wyjdę i trzasnę drzwiami, jeśli nie zapłacisz dolarami.
Och, ten myśliwy, pożałowania godny. A może w euro, bo dolar już niemodny?
Co mówiłaś o walucie?
Wejmę czek. Mam go w lewym bucie. Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę. Mam go w lewym bucie, tak. E, zaraz go wypiszę. No, proszę o ciszę. Tysiąc dolarów e, wypłacę w gotówce. Proszę.
Możesz szampana chłodzić w lodówce. Zapewniam pani pogrób milczenie. Tymczasem idę po uzbrojenie.
Oj, narobiło się kłopotów. Śnieżka nic nie wie o tym, co knuje macocha. Jest jeszcze nieświadoma jej złych zamiarów.
Tymczasem myśliwy wymyślił sposób nowy. Dzisiaj będą w lesie łowy. Dziczyznę do zamku przyniosą, więc krwi trochę doniosą. Myśliwy wleje je w malutkie mieszki. Macocha uwierzy, że to krew Śnieżki.
A Śnieżce nakazał uciekać daleko, gdzieś w krainę za morzem, za rzeką, gdzie znajdzie miejsce bezpieczne. W tej sytuacji to niemal konieczne.
I poszła Śnieżka, a raczej pobiegła, nie wiedząc dokąd i po co, popłakiwała nad swoim losem, aż wreszcie idąc lasem, dotarła do dziwnego domku.
A co to takiego? Co to za malutkie mebelki, buciki i ubranka? Do kogo to wszystko należy? Jak myślicie, dzieci? Może do muminków? Może do smerfów? Do krasnoludków mówicie? Eee, przecie każde dziecię wie, że nie ma krasnoludków na świecie. Są? A skąd wiecie? Widzieliście krasnoludki? I czy to prawda, że jeżdżą na rolkach? I że mają małe komputery i górskie rowery? Ojej, taka jestem zmęczona. Chyba zaraz zasnę.
Hej ho, hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. A cóż to? Nie widzicie sami? Coś nie w porządku jest z naszymi drzwiami.
A tak, rzeczywiście, ktoś je otwarł zamaszyście. Ja się boję, ja nie wchodzę.
Ktoś chodził po podłodze.
Ktoś śpi w moim łóżeczku!
No wychodź szybko, koteczku!
Poczekaj pomału, za chwilę. Jak się nie mylę, to jakiegoś intruza mamy w naszym domu. Nie oddamy go nikomu.
Jasne, sami się z nim rozprawimy, manto niezłemu urządzimy. Ale cóż to? Budzi się wielka smoczyca. Czy tam jaka czarownica? Nie, to całkiem, całkiem panienka. Mów szybko, kim jesteś, bo czasu niewiele.
Pozwólcie, że się tak ośmielę, przedstawić siebie już czas. Jestem Śnieżka. Ale czy ja nie znam was? Ależ oczywiście. To krasnoludki prawdziwe, niewymyślone, naprawdę żywe. Przyszłam do was przypadkowo. Szłam przez Gniezno i Witkowo. Zła macocha chciała mnie zabić, ale myśliwy pan będę go sławić. Puścił mnie wolno, więc sobie poszłam. I tak oto tu do was doszłam.